Się ogrywali. No to są takie momenty, gdzie oni powinni grać, z tego względu, że my już utrzymanie w lidze mamy, jest czwórka. Teraz już kwestia tego po prostu, czy oni załapią jeszcze w końcówce grę, czy nie. Wydaje mi się, że na te zespoły, które się znalazły w tej czwórce, zarówno Gorzów, Sulęcin, jak i może Szczecin na ten moment są minimalnie lepszymi zespołami od nas. My będziemy to traktować jako poligon, żeby nabierać doświadczenia i w taki sposób będziemy przyjeżdżać i rozgrywać mecze.
Dużo problemów dzisiaj z zagrywkami gorzowska mieliście.
Tak, ale podobnie było w Szczecinie, także to jest... No ten element jest na ten moment elementem, który zespoły, z którymi się znaleźliśmy w czwórce, mają lepszy. No. Ale będziemy pracować. No. My uważam, że nie byliśmy faworytami w tym spotkaniu. Uważam, że ten zespół było stać na awans do czwórki i tak się stało.
Bo tylko zwycięstwo przedłuża nasze szanse, w co oczywiście jak najbardziej wierzę i uważam, że teraz te 2 tygodnie przepracujemy ciężko z myślą o tym, że no musimy wygrać.
Tak teraz po tym zwycięstwie Olimpii w Szczecinie, ze Szczecinem, no wychodzi, że dwa razy ze Szczecinem musimy wygrać, żeby być przed nimi.
No tak sobie też jak gdyby zakładaliśmy przed tymi playoffami, że musimy pokonać Szczecin 2 razy, ale mówię, no tutaj jak gdyby nastawiamy się na to, żeby wygrywać każdy mecz. Byliśmy mega wkurzeni po tym meczu w Sulęcinie, gdzie no, troszkę były takie okoliczności średnie, ale to już było, minęło i teraz skupiamy się na Szczecinie, musimy się maksymalnie przygotować, żeby po prostu pokazać dobrą siatkówkę i w końcu wygrać w Szczecinie.
To, co dzisiaj grał GTPS, to wystarczy na Szczecin?
Znaczy ja dzisiaj to już bym tak jakoś nie oceniał mojej drużyny, bo wygraliśmy 3-0. No gra była taka troszkę falująca, bo przewagę sobie wyrabialiśmy dosyć dużą, później oni nas dochodzili. W końcówkach jak gdyby ich pokonywaliśmy. I dzisiaj to nie był taki jakiś miarodajny mecz, bo przeciwnik jak gdyby nie docisnął nas do tego muru. Ale wierzę, że to wystarczy na Szczecin, bo uważam, że jesteśmy lepszą drużyną, mamy lepszych zawodników i pokonamy Szczecin.
No ale skąd z czego te końcówki słabsze wynikały? Jakaś dekoncentracja?
No, mi się wydaje, że tak, dekoncentracja, bo No, w każdym setów prowadziliśmy wyraźnie. Było nam, znaczy gra nam się układała, no później mówię, no parę jakichś tam takich dziwnych błędów. No nad tym musimy na pewno popracować i tutaj jak gdyby reprymenda w szatni będzie, że nie możemy dopuszczać do takiej sytuacji, bo jeżeli już z kimś tam wygrywamy, to musimy go docisnąć do końca, bo wystarczy jakiś jeden głupi błąd, czy tam sędziowska jakaś dziwna decyzja i to może się wszystko nam jak gdyby posypać. Dlatego mówię, tu jest ten największy mankament z tego dzisiejszego meczu.